Czyli dopamina, właśnie czym jest dopamina według ciebie?
Czekaj, bo sobie zapisuję to słowo, bo ja go nie potrafię powtórzyć.
Mhm. Możesz mówić dopaminowy, to też jest...
Dopamina. System dopaminowy. Czym jest dla mnie dopamina? Dopamina to jest, jak Huberman na to mówi, molekuła więcej. Taki motywator.
No to tak, on już właściwie opowiada o tych nowych badaniach, bo też jest naukowcem. Natomiast przez długi czas funkcjonował ten mit, że to jest jakaś tam cząsteczka szczęścia, nie? Zadowolenia.
Szczęście to serotonina chyba bardziej.
No też nie, raczej pewnie, no to, tak, to jest, aha, jasne.
Niedokładnie. To ja tak mówię, wiesz, ja nie jestem neuronaukowcem.
Natomiast rzeczywiście dopamina to jest ta substancja, która pomaga nam się uczyć różnych zależności między różnymi bodźcami, naszym zachowaniem, działaniem, efektem tego działania. Dopamina kontroluje ruch w naszym ciele.
Dlatego ludzie z Parkinsonem mają problemy z układem dopaminowym.
Tak, dokładnie. Tam jest za mało dopaminy, są drżenia spoczynkowe, stupor taki ciężko jest, zamrażają się, po prostu nie są w stanie iść dalej. I też są te dwa układy dopaminergiczne. Jeden właśnie służy do kontroli ruchu, drugi do motywacji, nie? Więc to jest cząsteczka motywacji, nie? Jeśli widzimy coś, co nam się wcześniej skojarzyło też za pomocą dopaminy z możliwością uzyskania jakiejś nagrody albo uniknięcia jakiejś nieprzyjemności, to nas to motywuje do podjęcia konkretnych działań, nie?
Mhm.
No i teraz to, co się dzieje w tym układzie dopaminergicznym w mózgu, w uzależnieniu, to jest to, że ten mózg bardzo szybko zaczyna wyłapywać wszystkie rzeczy związane z przedmiotem naszego uzależnienia. Wszystkie wyzwalacze, okazje do tego, że będę mógł właśnie, nie wiem, sięgnąć po daną substancję, czy po dane zachowanie, w jakich okolicznościach i tak dalej. To wszystko zaczyna się szybko kojarzyć i w pewnym momencie te rzeczy same w sobie mają już mocną wartość motywacyjną, bo jak się pojawią, to bum, powodują silny wyrzut dopaminy i choćbyśmy,
I ten wyrzut dopaminy powoduje, że ty jeszcze bardziej chcesz zrobić daną czynność. W tym przypadku.
no, że chcę bardzo zrobić daną czynność, tak bardzo, że nie jestem w stanie się wyhamować, nie? No i to są przykłady osób, które, nie wiem, ktoś miał zaplanowany długi weekend z rodziną, mieli jechać na super piknik, nie wiem, jakiś fajny kemping.